Wspaniały dzień dla dwukrotnego mistrza olimpijskiego.
Piękny obrazek, warto było czekać. Potrzebna była ta cierpliwość, bo Polacy od początku sezonu pod okiem Stefana Horngachera poczynili spore postępy i byli w czołówce pucharowych zawodów. Tylko kwestią czasu było, kiedy znajdą się na podium, no i właśnie doczekaliśmy tej chwili dzisiaj.
Cierpliwość jest immanentną cechą sportu. W ogóle w życiu potrzeba cierpliwości, chociażby żeby się nauczyć chodzić i mówić na początku swego życia, ale w sporcie cierpliwość jest niezbędna. Bez cierpliwości nie można sportu uprawiać, bo samo trenowanie codziennie, powtarzanie tych samych czynności wymaga po prostu wielkiej cierpliwości. Myślę, że wszyscy sportowcy doskonale o tym wiedzą i ta cierpliwość musi być kiedyś nagradzana.
Wygrać nawet Adamowi Małyszowi. Kamil Stoch jest pierwszym Polakiem, który triumfuje tutaj w pucharowych zawodach.
Do tej pory były trzecie miejsca, tak jest. Kamil pierwszy raz zwycięża, pierwszy raz mamy drugie miejsce na podium. Dziś Maćka Kota, no i myślę, że za chwilę Mazurek Dąbrowskiego.
Gratulacje dla Polaków, dla naszego sztabu szkoleniowego się nie doczekaliśmy, ale najważniejsze, że doczekaliśmy się na tą wygraną polskiego skoczka.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Za tydzień Engelbert.